Witam was wszystkich serdecznie w następnym odcinku. Co dzisiaj zrobimy? A dziś... Nie, zapuszczaj sobie tą budkę, zapuszczaj sobie, ładna jest. Dzisiaj mianowicie pozbieram sobie to, zrobimy deski i zrobimy sobie wszędzie jakąś normalną podłogę. Dzień ogarniania. No bo niech tu będzie tak, nawet jakoś to wygląda. Światowy Dzień Ogarniania, kurwa, downa. Tu jeszcze zbierzemy raz. To jest całkowicie zbędne. I sobie cobblestonesy wszędzie. Chociaż może nie wszędzie, tu będę zrobił sobie normalną podłogę. O, obrócimy, żeby to widać było, co robię. Tu mi się przyda jakaś pleśń, albo... A niech mi już to spleśnieje. Dobra, to... Tak, to jest skrzynka. Cobblestone się przydało, to masz. Nie wiem, co to było w końcu. O, zrobiły się. Suszone mięska. To suszymy sobie to mięsko i mogę królika, nie mogę królika. Szkoda. A mogę to wziąć? Nie. Dobra, to niech się suszy królik. Królik. No. Także co ja tu chciałem zrobić? Ja chciałem zrobić cobblestonesy, a do tego potrzebujemy drzewa. Nie. To. A teraz saving, bo w połowie dnia wtedy zapisaliśmy. Coraz dalej te drzewa sadzę. I tak, o głód jesteśmy już trochę tam przygotowani. Myślę, że tyle... O, siekiera poszła. Myślę, że nam na razie nic więcej szczególnie jakoś nie potrzeba.
Czy to od razu przerobię na S. Chociaż właśnie, bo tu będę mógł sobie zrobić coś takiego. I tu. To była moja droga, żebym się nie pogubił. Właściwie nie jest brukiem nazwane, czy... Wezmę to stąd, bo to jest brzydkie. Znaczy, nie wpasowuje się to specjalnie, to bym coś innego położył potem. Dobra, bo ja mogę to zrobić. Teraz to było w structure. Cobblestones. Że najpierw sobie wytyczę jakiś szlak. Tutaj. Po prostu tędy. Lol, złapał się. I to jest chyba ostatni raz, jak użyję tej pułapki, o ile się nie mylę, albo pułapka jest pusta. Tak, pułapka była pusta, nie złapał się. Kicha. Do tego miejsca. O, i mamy ścieżkę. Tak, żebyśmy się szybciej poruszali. Tutaj wszędzie sobie poogarniamy. I pająki są... O właśnie, bo możemy iść na pająki, bo pająki nas bardzo lubią ostatnio. Pająki? No właśnie, lubisz mnie, nie? Czemu one zawsze drą mordę? Chodź tu. Dobra, są dwa to. Niech jeden nas goni. Dobra. Pająki są mega prostym przeciwnikiem według mnie. To znaczy, czy mega prosty, no nie są zbyt wymagające. O, zajęc. To już będę musiał porobić nowe pułapki. O, ugotujmy sobie coś, bo mamy mięsko, mamy mięsko. O właśnie, co się stanie, jak wrzucę same mięso? Jestem ciekawy. Gotujmy sobie zajęce. O! Mamy światło za darmo. Aha, wyszło nam to co zawsze. No to 0,66. No. O! Mamy głód w pełni. Chyba po raz pierwszy w Dobra. A ja coś mogłem zrobić w survivalu z czterech pajączyn. Nie mam czterech pajączyn. Dobra. Okej, mam trzy pajęczyny. Tak. Tu wrzucimy nasz. Tu. Boże, jak ja się boję tego lightninga. To nie zabije jak. Nie, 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 nie chcę sprawdzać. Tutaj mi widzę drzewko ładnie narosło. To sobie zaraz wytniemy. Dwóch szyszków mogę je tu wsadzić. A właśnie, ja mogę jeszcze zrobić tak. A podobno to ten piorunochron, ten lightning to jest piorunochron. On podobno świeci, jeżeli go trafił piorun. Zaraz sprawdzimy. Znaczy no widać coś, ale czy wiem, czy on będzie dawać wystarczająco dużo światła, to jest pytanie. Oj, ja wrócę może. Czy daje tyle światła, żeby... W zasadzie daje. Więc przetrwamy tak noc. Ciekawy patent. Trzeba wolę stanąć gdzieś tu, bo jak piorun trzaśnie, to... No właśnie. O, zrobimy sobie od razu, muszę sobie zrobić deski. Korzystając z tego miejsca, w którym jesteśmy. Dokładnie, możemy sobie zrobić chyba wooden floor. Możemy sobie zrobić znak najwyżej. Są jeszcze jakieś fajne? Jest wooden floor. Check. Carpet. A to nie wiem, co to jest. Może, no, bo już się kończy. Także, no ja myślę, że w 2 dni coś takiego walnie. O, już baza zaczyna w jakiś sposób wyglądać. Także, no, to jeszcze jeden dzień, czemu nie? Pójdziemy sobie naścinać drzew i powykupywać pieńków. Kurczę, ja mam wrażenie, że to powoli zaczyna być nudne. Także mamy log suit nasz.
Do tej skrzynki może byśmy tak wrzucili tutaj ten torf. To nam się nie przyda. Łopata się przyda, uważam. I poszli trochę pozwiedzać. Tam kilof tu jest słaby, tu mamy mięso w razie co. Czyżbym mógł coś ugotować? Nie, nie sądzę. Pójdziemy sobie tutaj. Tą drogą tutaj zwiedzić, co jest ciekawego. Weźmy sobie włócznie w łapy, bo tak się czuję bezpieczniej. O! Już się opłaciło, że tu poszedłem. Ile mi schodzi z łopaty na wykopanie krzoka? 4%. No to... O! Jak ślicznie. Jeszcze nasionka. Jak ślicznie. Dobrze, że tu poszedłem. Także co tu my jeszcze mamy? Mamy jeszcze marchewki. A marchewki nam coś dadzą? Tu mamy pszczołę, czyli gdzieś jest... O, mamy touchstone'a. To jest w przypadku jakbyśmy... Możesz mi to przekreślić? Nie. W przypadku gdybyśmy padli, to tutaj się odrodzimy. Ale zarósł. Moja postać ale zarosła. Dobra, weźmy sobie włócznie. Ile tu jest krzaków wszystkich. Ja to sobie muszę zrobić. Chwila, bo ja mogę sobie... O właśnie, bo ja mogę sobie zrobić łopatę, ja głupi jestem. <laughs> Ja nie mogę, ile tu jest tego wszystkiego, ja to sobie wykopię. Krzoki może tu wrzucę. Te krzoki też tu pewnie lepiej jakbym wrzucił. No, traw nie muszę zbierać, bo jest ich pełno wokół bazy. Nawet mi się nie opłaca marnować łopaty. No tam jest, widzieliście to poletko. Blue Mushroom. A czy ja go mogę... Moment, tu jest ten Blue Mushroom. A czy ja cię mogę wykopać, muchomorku? Mogę i dostaję dwa grzybki. No to dzisiaj będzie to jutro będzie gotowanie. Więcej patyków, patyki zawsze się przydadzą. Jeszcze 10 dodatkowych. Myślę, że tak jeszcze kilka. O, Green Mushroom. Też sobie wykopię ciebie. Grzybów nigdy nie jedzcie surowych. Nigdy.
W Together wam pokażę kiedyś, jeżeli będę z Kambodżaninem albo z kimś robił serię. Jak to się skończyło, bo zostałem sam. Zrobiłem mnie pęki i tak mówię, a może te czerwone grzyby pomogą? I tak sobie zjadłem surowego grzyba. Co było najgłupszym pomysłem, jaki mógł wpaść do głowy. Dobra. Więc jeszcze pójdziemy tu tędy kawałek. No, są pszczółki wszędzie, ślicznie, ładnie. Nie wiem, ja sobie wezmę włócznie w łapy, bo... O! Znalazłem gościa. Ile masz procent ten kilof? O, 61, to ładnie. To jeszcze tam co nieco masz w tym kilofie. Tak w ogóle... Spear tu jest. Te darty bym chciał sobie porobić. Jak złapać pszczoły? Dobra, także pójdziemy jeszcze tu. Bierzemy co nieco, wezmę łopatę, wykopię tutaj to i to. I chyba będziemy się już wracać do bazy. Tak dla bezpieczeństwa. Bo zaraz się będzie... O właśnie. Jak daleko ja poszedłem? No to pójdę po prostu w tym kierunku i dojdę. Mogę zrobić w razie W pochodnie? Mogę. Albo sobie zrobię. Bo potem to... O właśnie, już nie mam czapki. Czego ja potrzebuję na kapelusz taki fajny? Aha. No to ja muszę iść tędy tylko i dojdę. Właśnie, przydałyby się nowe pułapki na kicaje. Ale co najpierw... O! I bym ominął marchawki. Także... O! I bym ominął krzoka. No, idę idealnie. Także dojdziemy sobie tam i zakończymy odcinek. A jak nie dojdę, to będzie źle. Tej drogą pójdę, bo będzie szybciej. O, ziarenka. Nie ma, moje. Aha, i tu będzie droga, faktycznie, bo ja sobie zbudowałem tą. No to dobrze. O, dokładnie. Jestem u siebie w bazie. To standardowo tak jak było. Niepokoił mnie ten dźwięk. Tak. O, a, ty jeszcze świecisz to. Tu ustawię. Nie jedz! Tego.
Wrzucimy sobie to. I wrzucimy sobie same muchomory. Ciekawe, co wyjdzie. Może coś smacznego. Mięso mam jakieś? Nie mam. No, coś dobrego będzie, bo się długo gotuje. Ja sobie na wszystko. A nie, jest pełnia. Cepie. Aha, to jest ciemno i tak. Nie, nie ufam temu. Wrzucimy sobie mięso. Nie, jagódki może nie, bo jagódki są fajne. Jakbym wrzucił to? O nie, to mi nic nie dało przecież. No sobie ugotujemy trochę na zapas tych meatballsów, bo to są bardzo dobre. Widzę. No i czas by było kończyć odcinek. Chyba. Zrobiłem sobie dwa na zapas, więcej nie gotuję, bo to się źle skończy. Jeszcze poczekam, aż się dzień zrobi i pójdziemy zrobić tutaj farmę, dokończyć i na tym skończymy odcinek. A może w tym czasie zegreguję sobie rzeczy. Trochę patyków, trawy, krzemieni, drewna, kamieni i słaby kilof. O, dokładnie. Mam więcej tego, to teraz sobie posadzimy tutaj krzoki. Ładnie mi te krzoki posadź. No i mamy dwa na zbyciu, to sobie albo posadzę je gdzieś tu. Weź mi posadź tego krzaka, cepie. Raz. I raz, dwa, trzy, trzy, cztery. No i mamy tutaj pełno krzaków, tu mamy pełno czegoś takiego. Także sądzę, że już by wystarczyło na ten odcinek. Także dzięki serdeczne, był z wami Ciemny... Nie, nie, Ciemny Ninja, fenomenalny kucharz. Cześć!